Była wiosna dwa tysiące siedemnastego roku. Leciałam do Chicago na rozmowę kwalifikacyjną. Było około dwudziestej trzeciej i siedziałam przy bramce na międzynarodowym lotnisku w San Francisco. Na zewnątrz szalała burza, deszcz obficie spływał po oknach, a wszyscy siedzieli na swoich miejscach i byli zajęci sobą. Niektórzy spali, inni robili coś na swoich laptopach, ktoś rozmawiał przez telefon, a jeszcze ktoś inny siedział w słuchawkach i słuchał muzyki. Wszystko wydawało się być w porządku, dopóki nie zobaczyłam tego jednego faceta, który siedział samotnie na uboczu. Nie był on jednak zajęty swoim telefonem czy słuchaniem muzyki jak inni. Na twarzy miał ogromny, krzywy, przerażający uśmiech i wpatrywał się prosto we mnie. Wyglądał dość przeciętnie pod względem wyglądu i tego, co miał na sobie, ale ten uśmiech był tak przerażający. To zaczynało doprowadzać mnie do szału. Odwróciłam się i udawałam, że go nie widzę, ale fakt, że się na mnie gapił, sprawił, że intuicyjnie ciągle odwracałam się do niego, nie zdając sobie z tego sprawy. Po jakimś czasie otworzyli bramki mojego lotu i wsiadłam do samolotu. Zajęłam moje miejsce w klasie biznesowej tuż przy oknie i jeszcze przed odlotem zerknęłam na mój telefon, sprawdzając Instagrama i wysyłając wiadomości do znajomych. Nie widziałam, żeby ten przerażający człowiek wchodził na pokład samolotu. Godzinę później byliśmy gdzieś na niebie. Podczas lotu musiałam skorzystać z toalety i kiedy kończyłam, ktoś zapukał do drzwi. Odpowiedziałam, że jest zajęte, ale ten ktoś nadal pukał wielokrotnie i agresywnie, gdy myłam już ręce. Zignorowałam to, mając nadzieję, że ta osoba zniknie, ale tak się nie stało. Więc otworzyłam drzwi, aby zwrócić jej uwagę, ale zamarłam, gdy zobaczyłam, kto to był. Ten facet z lotniska wciąż z tym przerażającym uśmiechem na twarzy. Szybko przemknęłam obok niego i wróciłam na moje miejsce, nie oglądając się za siebie. Reszta mojego lotu przebiegła normalnie, z wyjątkiem faktu, że nie mogłam go wyrzucić z głowy. Gdy tylko wylądowaliśmy w Chicago, byłam pierwszą osobą, która wyjęła walizkę ze schowka nad głową i pierwsza wyszłam z samolotu. Zadzwoniłam po Ubera, idąc na parking na lotnisku. W Chicago była już dwunasta w nocy. Po chwili przyjechał Uber i pojechałam do hotelu, a kiedy zameldowałam się w pokoju, zdałam sobie sprawę, że brakuje mi czegoś. Nie miałam mojego portfela. Nie wiem, gdzie mogłam go zostawić, więc zadzwoniłam na lotnisko i poprosiłam ich o przeszukanie samolotu. Zrobili to i oddzwonili do mnie kilka godzin później, mówiąc, że nic nie znaleźli. Pojechałam więc z powrotem na lotnisko i spędziłam całą resztę dnia na poszukiwaniach.
Miałam dwie teorie. Albo zostawiłam go gdzieś w San Francisco, albo został mi skradziony. W końcu pogodziłam się ze stratą. Zablokowałam karty i spędziłam jeszcze trzy dni w Chicago bez portfela. Ale wiecie co? Oto przerażająca część tej historii. Kiedy wróciłam do San Francisco i pojechałam do mojego domu, odkryłam coś, co do dziś mnie niepokoi. Drzwi mojego mieszkania były otwarte, a cały mój dom był zdemolowany. Wszystko zostało porozrzucane, a to, co miało jakąś wartość, zostało skradzione. Sprawdziłam nagrania z kamery nad wejściem i ujrzałam przerażająco uśmiechającego się mężczyznę z lotniska, który machał moim portfelem, przy którym miałam przypięte klucze od domu. Zadzwoniłam na policję, a ta zdjęła jego odciski palców w całym moim domu. Najgorsze jednak było to, że jego odciski nie pasowały do nikogo w rejestrze.